Dzień dobry. W tej lekcji pokażę Ci, jak rozwiązać zadanie czwarte. Ono jest, jeżeli chodzi o początek, dosyć podobne do zadania numer trzy. Wykorzystamy ten sam zabieg. No i później będzie potrzebny nam generator, więc napiszemy swój generator. No i zobaczmy treść zadania. Czyli teraz robimy zadanie czwarte, czyli dokładnie to. I tutaj widzimy, że po wystąpieniu, po wystąpieniu opóźnienia pięciu sekund od zbocza narastającego na wejściu I zero kropka pięć, wówczas na wyjściu Q zero kropka trzy powinien działać generator, czyli to wyjście Q zero kropka trzy powinno zmieniać się z zadaną częstotliwością i wypełnieniem. No i jak to dokładnie wygląda? Wypełnienie, częstotliwość, jak to wszystko ustawić. O tym będzie dalej. Na, na początku zróbmy początek, czyli ten sam zabieg z zadania numer trzy. Tutaj przygotowałem już projekt, dodałem sterownik, przygotowałem też nazwy symboliczne w P L C Tags, w tablicy input dodałem wejście, nazwę symboliczną określającą wejście, adres I zero kropka pięć, czyli tak jak mamy to w zadaniu. No i jedno wyjście Q zero kropka trzy, więc tutaj y, zamiast zera może być trzy jako numer bitu i tutaj jeszcze podkreśnik. OK. Mamy nazwy symboliczne. Teraz przygotujemy sobie zmienne do wykrycia zbocza, czyli dodajemy do program blocks blok danych, no i dwie zmienne. Zmienna pomocnicza przytrzymująca poprzedni stan oraz zmienna one shot.
Rising edge. No i teraz potrzebna nam funkcja, gdzie wykryjemy zbocze, czyli funkcja F C edge. Dodajemy instrukcję. No i wykrywamy zbocze, czyli dla naszego sygnału D I start generator. Zapisujemy, wykorzystujemy pomocniczą komórkę last state i wynik, czy pojawiło się zbocze, zapisujemy do D B edge i tutaj one shot start input, start generator. To niech będzie jako start input. Możemy to zmienić, żeby było dokładnie tak samo. Ok, i pozostało nam jeszcze wywołanie funkcji. Mamy wywołaną funkcję.
Kolejne zadanie, które musimy zrobić, to, czyli jakby część tego zadania, to zapamiętanie, że te zbocze się pojawiło. Czyli znowu dodamy sobie zmienną w bloku danych i za pomocą przerzutnika setReset zapiszemy tą informację na dłużej do dodatkowej zmiennej. Więc dodajmy do projektu nowy blok danych D B status. No i tutaj zmienna is detected rising edge. No i tutaj dla sygnału start input. Mamy zmienną i teraz tą zmienną oprogramujemy, czyli dodajemy nową funkcję F C, F C status. Dodajemy empty box i przerzutnik S R, czyli czerwone znaki zapytania. Klikamy, wpisujemy S R, Enter, Enter. No i tutaj będziemy zapisywać do naszej zmiennej D B status is detected rising edge. Warunki, kiedy ta zmienna ma być ustawiona na jedynkę, wtedy gdy pojawi się one shot, czyli ten jednorazowy strzał, czyli nasza zmienna one shot. Warunki na set mamy, warunki na reset. Nie ma warunków na reset, ponieważ w zadaniu nie ma informacji, jak zatrzymać generator, więc jak ruszy, będzie działał cały czas aż do wyłączenia sterownika. Pozostało nam funkcję F C status wywołać, czyli przechodzimy do bloku O B jeden i tutaj przeciągamy do kolejnego, do kolejnego networka. Więc informacja, że zbocze wystąpiło, zostanie zapisana na dłużej w bloku danych D B status. Teraz zajmiemy się timerem, który będzie realizował opóźnienie startu naszego generatora.
Czyli tutaj jest potrzebna zmienna określająca czas, po którym generator ruszy. No i obsługa czasówki, opóźnienie. Więc na początku nowy blok danych, gdzie będzie ustawienie czasu, czyli D B, D B settings. No i tutaj zmienna time delay start generator typu time. No i tutaj czas pięciu sekund. I w komentarzu jednostka, że to jest w sekundach. Mamy przygotowaną zmienną. Teraz możemy dodać funkcję grupującą obsługę timera, czyli dodajmy sobie nową funkcję F C timers, tylko tak F C, klikamy F C, F C timers. No i tutaj musimy wywołać czasówkę, która będzie realizować opóźnienie, czyli to też zrealizujemy podobnie jak w zadaniu trzecim na timerze T on. Czyli dodajmy ten timer no i nazwa instancji T on delay for start generator. Warunki startu, czyli do parametru in podłączamy naszą zmienną D B status is detected rising edge. Ile czasu do parametru P T przypisujemy D B settings i nasze opóźnienie. No i pozostało nam funkcję F C wywołać, czyli w kolejnym networku robimy wywołanie.
I w ten sposób przygotowaliśmy w analogiczny sposób opóźnienie. Teraz przejdźmy do kolejnej części tego zadania, do wypełnienia. Czyli tutaj mamy generować przebieg prostokątny o częstotliwości pół herca z wypełnieniem dwudziestu procent. No i tutaj przykład, o co chodzi z wypełnieniem. Wypełnienie może zmieniać się od zera do stu procent, jak widzimy tutaj na rysunku. I ogólnie, jak pewnie wiesz, przebieg ma okres, który jest powiązany z częstotliwością. I tutaj dokładnie na samym dole widzimy okres, skąd dokąd jest okres, patrząc na cały tutaj rysunek. Czyli przykładowo w naszym wypadku będzie wypełnienie dwudziestu procent zgodnie z treścią zadania mamy dwadzieścia procent wypełnienia. Czyli praktycznie to będzie taki przebieg jak ten. Tutaj mamy dwadzieścia pięć, u nas będzie dwadzieścia procent. Czyli na początku musimy określić czas od tak naprawdę od jednego zbocza narastającego do drugiego lub od jednego zbocza opadającego do drugiego. To jest dokładnie ten sam czas. I jak wiesz, okres to jest jeden przez częstotliwość. Czyli musimy jeden podzielić na zero i pół. Jeżeli mamy częstotliwość w hercach, no to czas wyjdzie nam w sekundach. Czyli tutaj wychodzi nam okres, jak jeden podzielimy na zero i pół, okres wychodzi dwie sekundy. Czyli od tej linii do tej linii, w naszym wypadku od tej linii do tej linii okres u nas wynosi dwie sekundy. I tutaj dwadzieścia procent tego czasu musi być w stanie wysokim i pozostałe osiemdziesiąt procent w stanie niskim. Czyli dwadzieścia procent z dwóch sekund, no to będzie czterysta milisekund. Czyli przez czterysta milisekund stan wysoki i przez sto sześćdziesiąt milisekund stan niski. Więc w ten sposób otrzymamy przebieg o zadanej częstotliwości i zadanym wypełnieniu. Jak pewnie wiesz, są w sterowniku generatory przebiegów zegarowych, tak zwane clock memory bytes i tam jest wypełnienie pięćdziesiąt procent. Więc ten przebieg wygląda dokładnie tak. Jest pięćdziesiąt procent, tylko są różne częstotliwości. I też jeden z nich to jest właśnie pół herca na bicie siódmym, ale nas właśnie tutaj interesuje mniejsze wypełnienie, nie pięćdziesiąt procent, tylko dwadzieścia procent. Więc musimy taki przebieg zrobić sami. I to zrobimy właśnie na timerach. Czyli na początku musimy przygotować zmienne określające czas dolny, czas górny, czyli ile czasu ma trwać stan wysoki, ile czasu ma trwać stan niski. Więc do naszego bloku D B Settings dodajmy jeszcze dwie zmienne, czyli generator, powiedzmy, state typu time, no i tutaj będzie w naszym wypadku czterysta milisekund, no i analogiczna zmienna generator state low i tutaj będzie czas tysiąc sześćset milisekund. Mamy przygotowane zmienne określające długość trwania poszczególnych stanów. Teraz przejdźmy do, napisza-, do napisania kodu, czyli dodajmy sobie nową funkcję, gdzie będzie już zawarty ten generator, czyli F C generator. No i tutaj najprościej stworzyć taki generator moim zdaniem z wykorzystaniem dwóch licz-, dwóch, y, czasówek, czasówek typu T P, ponieważ one będą generować wysoki stan zgodnie z czasami i jeden timer powiążemy z drugim. One będą nawzajem działać. Jeden będzie mierzył czas, później drugi i tak w kółko. Więc dodajmy sobie wywołanie timera T P, no i tutaj nazwę instancji T P State high. Warunki rozpoczęcia to gdy już opóźnienie zostanie odmierzone pięć sekund, czyli tutaj odwołujemy się do instancji timera T on, czy odmierzył czas. No i tutaj parametryzujemy czas, ile czasu ma być stan wysoki, czyli nasza zmienna D B settings, no i tutaj state high. I tutaj jeszcze będzie potrzebny do parametru in warunek od drugiego timera, ale ten drugi timer na początku musimy wywołać. Czyli z drzewa instrukcji, z karty instruction przeciągamy znowu T P, tworzymy instancję T P state low. Warunki startu takie same, czyli T on delay, czyli nasz, odwołujemy się do instancji timera T on, że odmierzył opóźnienie i dodatkowo sprawdzamy, czy ten timer już nie odmierza czasu, czy jest w stanie niskim. To znaczy, że teraz czas, teraz jest moment na odmierzenie czasu przez timer T P, który odmierza czas stanu niskiego. Więc tutaj instrukcja N C i sprawdzamy, czy T P state high Q jest w stanie niskim. I teraz czas, tutaj od razu D B settings i mamy generator state low, więc to jest, ta zmienna jest nam potrzebna. I pozostało nam jeszcze wrócić do pierwszego timera T P i tutaj odnieść się do instancji D B sześć, czyli state low, czyli T P state low i Q. I w ten sposób mamy napisane dwie linijki kodu, które tworzą nam generator. Czyli na początku tutaj, gdy sterownik już zacznie realizować ten network, gdy upłynie czas opóźnienia, w naszym wypadku na tą chwilę pięć sekund, więc ten warunek będzie spełniony, ten również będzie spełniony, ponieważ jak wiemy, sterownik wykonuje kod programu od początku do końca, czyli na początku wykona pierwszy network, co spowoduje, że ten timer zacznie odmierzać czas i generować impuls. I to spowoduje, że w networku drugim ten warunek nie będzie spełniony.
Więc ten warunek będzie spełniony dopiero po czterystu milisekundach. I ten timer zacznie wówczas generować stan wysoki, co spowoduje, że w kolejnym cyklu programowym ten warunek nie będzie spełniony, więc ten timer będzie czekał, aż drugi zakończy mierzyć czas. I tak w kółko. No i pozostało nam tą funkcję jeszcze wywołać. Czyli przechodzimy do bloku O B jeden i tutaj F C generator wywołujemy. I ostatnie zadanie to powiązanie naszego generatora z wyjściem. I to zrobimy na przerzutniku S R. Czyli dodajemy przerzutnik S R, D Q L E D trzy, warunki na set. Tutaj nasz timer T P state high Q, czyli jak timer zacznie odmierzać czas, to ustawi to wyjście, a gdy timer state low zacznie odmierzać, czyli nasze T P state low Q, tutaj możemy dodać taki zapis, chociaż ten, ten zapis z instrukcją N O, a ten zapis w ten sposób to jest dokładnie to samo, więc można tak, można tak. Więc w każdym razie sprawdzamy, czy timer state low już zaczął odmierzać czas i wtedy resetujemy wyjście. I ten reset będzie trwał przez, w naszym wypadku na tą chwilę, tysiąc sześćset milisekund. No i tutaj już powiązanie wyjścia z timerem już dodałem bezpośrednio do bloku O B jeden, ale też można stworzyć dedykowaną funkcję F C, na przykład output control, i to wywołać w funkcji. I w ten sposób mamy napisany cały kod do naszego zadania. Więc pozostało tylko uruchomić, czyli uruchomimy symulator i przetestujemy, czy nasz generator działa. I teraz przechodzimy do naszej funkcji F C Generator. Włączymy podgląd i zobaczymy, jak to działa.
Czyli wciskamy Start Input, mija pięć sekund, no i widzimy, ruszył nasz generator. Teraz przycisk Start mogę puścić i on cały czas będzie nam tutaj działał. Widzimy, wyjście D Q L E D trzy zmienia się i tutaj widać, jak one tu nawzajem sterują swoją pracą. Oczywiście możemy przejść do bloku O B jeden i tutaj też uruchomić okularki. I widzimy, że stan wysoki jest krótszy od stanu niskiego. No i teraz, żeby zatrzymać pracę generatora, no to musimy sterownik zatrzymać, czyli sterownik musi przejść w tryb stop. OK. Włączmy go. Przejdźmy do funkcji timers. Więc tutaj otwieram od razu z podglądem. No i widzimy, mamy naszą zmienną is detected rising edge, start input w stanie niskim. Włączmy jeszcze raz generator. Zobaczymy teraz, jak tutaj płynie czas. Czyli ja tylko na chwilę wcisnę start i puszczę. I ta zmienna jest pamiętana, czas płynie. I teraz ruszył już generator ponownie. Więc widzimy, że to, co napisaliśmy, działa, przetestowane. W ten sposób rozwiązaliśmy to zadanie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie zajmiemy się kolejnym zadaniem, czyli zadanie numer pięć.